Nie teraz. Yo, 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 ja jestem Kolorowy02, to jest po prostu Kolorowy02 i Minecraft. Po długiej przerwie wróciliśmy do nagrywania. Oczywiście, jak już mówiłem w informacji, którą napisałem, czekałem na mikrofon nowy. I tak, zacznijmy. No to co się zmieniło podczas ostatniego odcinku, no to tak. Aktualnie nie grałem tu ostatnio przez Minecrafta, więc trochę już to tutaj stoi. Ale mogę wam pokazać, co się zmieniło od ostatniego odcinka, czyli tak. Dodałem tutaj swoje drzewo, swojej własnej roboty, takie mniejsze drzewo, z którego wypływa właśnie woda. To jest kontynuacja mojego ogrodu. Później tak, tu są oczywiście moja farma, a tutaj jest oczywiście farma zboża, jeśli się możecie domyślić, jeśli nie, no to nie. Ona jest po prostu łatwo zbudowana, jest bardzo prosty system, łatwiejszego systemu nie ma, jest tego to naprawdę sporo i idzie powiedzieć, że dość sporo również tych materiałów z niego jest. Ale pewnie się zastanawiacie, gdzie do cholery jasnej zgubiła się moja farma bydła. Moja farma bydła, jeśli wam pokażę, ona znajduje się, mili państwo, o właśnie tu. Jeśli możecie zauważyć, na dole jest krowa i świnia, krowy i świnie, a na górze w tej chwili akurat nie widać, są kury. Ale dobra, ja może nie będę pokazywać wam trasy, bo będę już w tej chwili szedł do domu letniskowego, tak więc spotkamy się już tam i stamtąd również wyruszymy w naszą podróż, która była planowana. Wszystko mam, co jest potrzebne. Zrobię sobie oczywiście screenshota, gdybym nie umiał wrócić do domu, żeby znać moje współrzędne. No to tak więc zobaczymy się zaraz po tym cięciu. No to pa. Nie teraz. No tak więc jesteśmy w miejscu, które prawdopodobnie znacie z poprzedniego mojego odcinka. Chyba z poprzedniego mojego odcinka, gdzie to ja tu budowałem właśnie sobie domek letniskowy. Jest on w nienaruszonym stanie, że tak mogę powiedzieć, ale przed nim doszła sztuczna plaża, którą sam robiłem, i statek, który możecie teraz właśnie zobaczyć, statek, stateczek, Jest to mały statek, nie to co mogę porównać z save'em, który ostatnio pokazywałem w filmiku z podróżami. Tak więc, no tak wygląda mniej więcej plaża, takie małe byle co. A to przejdźmy może do statku, bo statek oczywiście nie jest on jakoś perfekcyjny, ale jest i mi się on nawet troszkę podoba. Oczywiście to jest statek turystyczny, a jeśli by miał być, no to by był statek handlowy. Tak, przejdźmy może tutaj. Tutaj co się znajduje, proszę Państwa, to jest miejsce dla kapitana, gdzie on spoczywa. Tutaj ma stół, planuje wszystko i sobie tutaj śpi. U góry znajduje się magazyn kapitana, czy tam ważniejsze, gdzie są przechowywane ważniejsze materiały. Oczywiście da się tutaj wejść, żeby nie było. Da się tutaj wejść. Tu się oczywiście znajduje ten magazyn. Wygląda on mniej więcej tak. Tutaj jest ster, który nie miałem na niego pomysłu, ale na razie niech jest taki. Oczywiście będzie on przerabiany. Tam mamy miejsce, gdzie załoga sobie je, czy coś, no. Gdzie można sobie zjeść coś, załoga je, czy coś tam z tym stylu. Tak. Przejdźmy może do podpokład, gdzie pod pokładem znajduje się tak. Tutaj znajduje się miejsce dla załogi, która właśnie sobie tutaj śpi. I oczywiście mają tu swoje kufry, każdy z nich ma swój kufer, gdzie trzyma swoje prywatne rzeczy, że tak mogę powiedzieć. A tutaj znajduje się główny magazyn statku, który towar jest przewożony, czy po prostu tak dla ozdoby. No, ten statek nie jest on głównie bardzo duży. Na każde oczywiście miejsce się da wejść praktycznie na sam przód, tak, że da się wejść. To jest oczywiście taki ten żagiel. Może nie robią zbytnio wielkiego wrażenia, ale mi się on podoba. Troszkę się też nad nim namęczyłem, żeby go... Nie jest może on bardzo dobrze zaplanowany, ale improwizowałem, żeby jak najszybciej go skończyć. Jeszcze oczywiście jak mi się nie będzie on podobać, będę miał jakiś pomysł, to oczywiście będę go przerabiał. Tak więc jak obiecałem, że wyruszymy w podróż, no to bierzemy się do roboty, czyli wychodzimy i idziemy. Czy ja mam, chyba tutaj mam w domku skrzynkę, więc schowuję sobie tam materiały, które mi nie są potrzebne, czyli Tak, tu jest skrzynka, czyli iron, strzała, nić, kwiat. Pochodnie są potrzebne. To nie jest potrzebne. I to również. Wiaderko się może przydać, jakby chciałem coś zabrać. Iron się również przyda. No to wyruszamy. Oczywiście odcinek będzie podzielony na kilka odcinków, bo nie będę w jednym odcinku podróżował. Oczywiście planuję, wiem, że się strasznie teraz jąkam. Planuję zrobić z tego troszkę więcej odcinków z tej podróży, bo mam nadzieję, że będę starał się i dobrnąć do mojego celu, czyli celu, żeby znaleźć wioskę NPC, która mnie bardzo interesuje. I chciałbym również znaleźć nowe materiały, które się szmaragdy zwią. Bo jeśli wiecie, gram w tej chwili na wersji 1.3.2, to jest było naprawdę prawdopodobne, było wiadomo, chociaż serwer Strefa Przymierza stoi na stału jeszcze na 1.2.5, aktualnie już stoi na 1.3.1. Jeśli mogę Was poinformować, pierwszym eventem, który myślę, że odbędzie się po wielkim restarcie, po wielkiej renowacji, będą właśnie Igrzyska Śmierci, czy jak kiedyś ktoś woli Hunger Games lub Survival Games. Tak. Oczywiście dojdzie do tego Spleef Arena i inne bajery. O fuck. Fail. Dobra, ja może wrócę do tamtego miejsca, bo widzicie, sfailowałem i postaram się znaleźć te itemy. Myślę, że uda mi się to znaleźć, bo tam były bardzo drogocenne rzeczy. Tak wiem, fail. Tak więc po cięciu zobaczymy się już w tym miejscu. Nie teraz. Dobra, wróciliśmy po naszym małym failu. Dobrze, ubierzmy się w to, co potraciłem. A jeśli oczywiście możecie zobaczyć, mam nowego skina wgranego w ogóle. Ogólnie teraz możecie mnie spotkać pod takim skinem. Jeśli wolicie, możecie sobie go zobaczyć tak. Z tyłu wygląda tak, a z przodu wygląda tak. Tak, jest on w połowie zrobiony przeze mnie, w połowie zrobiony przez Ryszarda. Chciał mi dorobić parę rzeczy, no to dorobił. Oczywiście dziękuję mu za to, tak więc no, ruszamy dalej. Najważniejsze rzeczy, które mam, to mogę mieć tu. Dobra. Widzę, żeby się stąd wydostać, jestem na jakiejś wyspie i to bardzo dużej wyspie, bo tu widzę jest jakieś jezioro, morze, nie wiem co to jest. Jak więc będziemy musieli tam zajść, żeby było fajnie.
Gdyby nie fajnie, to będzie bardzo ładnie. Dobra. A potrzebuję tego więcej. Tak, bardziej opłaca się oczywiście brać zwykłe pełne drewno. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś jeziorko wielkie. I na darmo moja łódka nie będzie. Dobra. Płyńmy. Pożegnajmy się z naszą miejscówą. No. A my płyniemy sobie przed siebie. Oczywiście są troszkę wielkie lagi, jakieś takie nieogarnięte. Ale to chyba wszystko spowodowane tym, że odkrywam nowy świat. Tak mi się przynajmniej wydaje, że odkrywam nowy świat. Cholera jasna. Tup. Zobaczymy. Nie, to tylko wyspa. Ej, łódka, stój! Panie łódko. Ej, ups. What the fuck, damn it. Dobra. My chcemy płynąć tam, proszę pan. Tak, chcemy płynąć tak. I przypłynąć tędy. Ale widzę, że tu kolejne wyspy małe jakieś są. Czyli widzę, że jesteśmy w jakimś... Nie wiem, na morzu. Kurde, dość tu dużo tych wysypek. Staram się stąd jakoś to wymanewrować. I płyniemy sobie dalej. Fajka w gębie musi być. Oczywiście ja nie palę, żeby nie było. Tak. Płyniemy, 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 cały czas płyniemy. Tak więc to chyba by było w ogóle na tyle w tym odcinku. Wiem, że może zbytnio podróży nie było, ale właśnie o to ma chodzić. W kolejnym odcinku zapewne spotkamy się już na jakimś ciekawym miejscu, gdzie ja jakieś ciekawe miejsce odkryję. Tak więc komentujcie, subskrybujcie mnie i moich znajomych, aha. I jeszcze jedna mała informacja dotycząca mojego kanału na YouTube. Aktualnie przerabiam nowym programem filmy i zbytnio ja tego programu nie ogarniam, więc jeśli jest jakoś do dupy, o zobaczcie, tak? O, to skończymy tutaj na plaży. Jakość do dupy, jeśli chodzi o to, że na przykład się wam nie podoba, na przykład, że jest ona taka, jaka powinna być, to wybaczcie mi, bo aktualnie korzystam z nowego programu do montowania filmów i zbytnio go nie ogarniam. O, zobaczcie, mamy ten tam tego nasionka, tego kakaowca, no dobra. Tak więc ogarniam nowy program całkiem, staram się go jakoś w ogóle ogarnąć, bo Sony Vegas mi aktualnie nie działa, nie wiem, co się z nim stało, ale spróbuję jakoś ogarnąć. Zaraz Państwu powiem, jak się ten program nazywa, więc może aktualnie obrabiam filmy Camtasia Studio pod siódemką, prawdopodobnie jest też dobry program, jest to dobry program, tylko że zbytnio jeszcze go troszkę nie ogarniam, tak więc to by było na tyle. Tak więc komentujcie, subskrybujcie mnie i moich znajomych, tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie będziemy przemierzać oto tę dżunglę, którą właśnie w tej chwili znalazłem. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Po prostu Kolorowy02 i Minecraft. Aha, i pamiętajcie o jeszcze jednym, nie hejtujcie.